Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus.
Teraz biorę was za Matką Bożą. Za chwilę przyjrzymy się pokłonowi Trzech Króli. A teraz nasz modlitewnik, strona trzysta pięćdziesiąt trzy. O Maryjo, moja radość,
O Maryjo,
serce me,
duszy mej
jedyna ufność, mnie bez Ciebie wszędzie źle. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja, salve Dziewico, Boga Rodzico, uproś nam łaskę Syna. O Matuchno, Ciebie proszę, proś za nas Syna Twego, płaszczem Twej dobrotliwości mnie przyodziej grzesznego. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja. Salve Dziewico, Boga Rodzico, uproś nam łaskę Syna. O matuchno, dziadki zasłoń, k Tobie się uciekamy. Od wszystkiego złego nas chroń, pokornie Ciebie wzywamy. Salve Regina, zdrowaś Maryja, o Maryja, Maryja. Salve Dziewico, Boga Rodzico, uproś nam łaskę Syna. Moi kochani, biorę Was w kolejne bardzo istotne wydarzenie, w przestrzeń objawienia Pańskiego Trzech Króli, jedna z większych pięciu uroczystości i świąt Kościoła katolickiego. Oto Maria Valtorta opisuje zdarzenie, widzi Betlejem, opisuje domek, gdzie się znajduje, na takim jakby rynku, placu Betlejem, mieszkanie Matki Bożej w pożyczonym domku, dostrzega rosnącą nocną poświatę. Napływa ona z nieba pełnego gwiazd. Na niebie, mówi bardzo, widzi wyjątkową gwiazdę o niebywałej wielkości, jakby mały księżyc przesuwa się naprzód po niebie nad Betlejem. Inne wydają się gasnąć, żeby zrobić jej miejsce, jak dwórki na przyjście królowej. Widzi teraz jakby warkocz potężny świecę z tej kuli, gdzie opisuje z całym wymiarem te strumienie światła, stępuje on, zdobiąc lazurowym srebrem domy i drogę, ziemię Betlejem, <coughs> kolebkę Zbawiciela. To jakby reflektor potężny z nieba. To, co Państwo widzą w tajemnicy Betlejem na obrazach, gwiazdę betlejemską i te strugi światła, to samo widzi Maria Valtorta. Przez to światło jakby Betlejem się zmienia, nie jest to już ubogie miasteczko, pisze. To jakby zaczarowane miasto z bajki, w którym wszystko jest ze srebra, nawet woda w studniach i zbiornikach wygląda jak pełny, płynny diament. <clears throat> Teraz Maria Valtorta opisuje mały domek, gdzie mieszka Matka Boża, jest skąpany w płynnym ogniu klejnotów, dach niewielkiego tarasu, stopnienie z ciemnego kamienia, stop, stopnie z ciemnego kamienia, małe drzwi, wszystko jakby ze srebra pokryte diamentem, płynnymi perłami. Żaden królewski pałac na ziemi nie miał i nie będzie miał nigdy cudów takich jak te, po których stąpali aniołowie, a których używała ta matka, która jest Matką Boga. I tu widzi, główną drogą zbliża się orszak, konie w uprzęży, inne prowadzone za uzdę, dromadery i konie z jeźdźcami bądź ładunkiem, tentet kopyt to jakoby odgłos wody spadającej na kamienie potoku. Po dotarciu do placu wszyscy zatrzymują się. W promiennym świetle gwiazdy orszak nabiera nadzwyczajnego piękna. Przebogate ozdoby wierzchowców, ubiory jeźdźców, twarze, wyposażenie, wszystko to jaśnieje nadzwyczajnie. U różnych mistyków różnie to jest przedstawiane. Tu troszkę ubiegam do przodu. Oni przybyli z trzech niezależnych stron świata. W rejonie Palestyny się zeszli jakby razem. Wszyscy, otrzymawszy to światło prawdy, po swoich poszukiwaniach rozumów, rozumem doszli do tych samych stwierdzeń, że jest wielkie wydarzenie, że przychodzi Zbawiciel. I dlatego tu jest teraz ten, ten zjazd całych karawan. To się mówi o kilkuset ludziach. To, to, to nie jest że trzech mędrców, to, to, były, bo to była potężna wyprawa mędrców, królów, którzy wzięli z sobą całe zaplecze, tabory, wyżywienie. Tu jasno wyjaśniam, bo nasze myślenie jest ograniczone współczesną techniką. Jadę samochodem, jadę do Żywca, tankuję, jadę do Bielska, tankuję. Wtedy, żeby wyjechać, no to się brało paszę, jedzenie lub całe tabuny pieniędzy, to był całkiem inny układ niż dzisiaj, żeby to wszystko, przypominam, nakarmić, żeby zrozumieć naszą te realia. Pamiętacie, mówiłem wam o bitwie pod Beresteczkiem. Do miliona koni. Samego wojska siedemdziesiąt tysięcy. Otoczki ludzkiej do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Każdy szlachcic przyjechał ze swoimi wozami, swoim jadłem, wszystko na kilka miesięcy. Więc ci wędrując, idąc w nieznane, idą uposażeni we wszystko. Stąd taka cyfra, taka doniosłość, taka liczba koni.
Świecą się ich oczy, śmieją się usta, bo jeszcze inne piękno wstąpiło ich w serca, piękno nadprzyrodzonej radości. Podczas gdy słudzy ze zwierzętami udają się do miejsca postoju, karawan czy dostojne osoby zsiadają z wierzchowców, które sługa zaraz odprowadza gdzie indziej. Oni zaś podchodzą pieszo do domu. Jeszcze nie weszli, tam klękają, uderzają czołem o ziemię i całują proch ziemi. Jak musieli być zespoleni w poznaniu z Bogiem, że to wiedzieli, że to jaka musiała być intensywna forma światła gwiazdy betlejemskiej nad domkiem Anny, która użyczyła dom dla Zbawiciela. Teraz rozumiem na obrazach zachodnich artystów, jak czegoś widziało się pokłon trzech króli przed domkiem. Czyli wcześniej w Europie byli też mistycy, którzy otrzymali takie samo światło prawdy. Dziś, nie znając łaciny, te książki są w lamusach. My nie wiemy do końca, kto formował ducha tamtych artystów i wiarę tamtego ludu, bo oni to nakreślają tak, jak pokazuje współcześnie Maria Valtorta. To trzej możni świadczą o tym ich przebogate stroje. Jeden o bardzo ciemnej skórze. Gdy tylko zsiadł z wielbłąda, owija się cały błyszczącym szalem. Tu jest przypis z jasnego jedwabiu, to strój etiopski. Czyli jeden przybył z Etiopii. Czoło i talię ściskają mu kosztowne obręcze, czyli na wygląd Afryka, nie? U boku ma sztylet lub miecz z gardą bogato zdobioną drogimi kamieniami. Drugi z tych, którzy zsiedli ze wspaniałych rumaków, ubrany jest przepiękny, prążkowany strój, w którym przeważa barwa żółta. I jego szata uszyta jest jak długie domino. Tu jest przypis, zaraz to wyjaśnię. Przystrojone kapturem, sznurem utkanym złotym haftem, wyglądającym jak misterna praca złotnika. Domino, płaszcz z kapturem, noszony dawniej przez mnichów.
Trzeci nosi jedwabną bufiastą koszulę oraz długie i szerokie, zmarszczone przy stopach spodnie. Dzieci, to może być teren bardziej bliżej nas, tu Europy, bo takie portki najdalej na zachód nosili Polacy. Strój szlachecki, ale cały wschód takie nosił. Luźne, szerokie, długie spodnie, aż do aż Kazachstanu. Bo ten strój napłynął na naszą ziemię z Orientu. Owija się bardzo delikatną chustą, która wygląda jak kwitnący ogród, tak żywe są zdobiące ją kwiaty. Na głowie ma turban, przy, przy, trzymany łańcuszkiem ozdobionym diamentami. Po uczczeniu domu, czyli gdzie jeszcze zobaczenie Zbawiciela. To taka myśl, jak my czcimy nasze świątynie. Po uczczeniu domu, w którym przebywa Zbawiciel, wstają i idą do zajazdu dla karawan. Tam słudzy już kołatali i otwarto im drzwi. I tu się jej widzenie urywa Marii Valtorty. W trzy godziny później rozpoczyna się hołd, scena hołdu składanego Jezusowi przez magów. Oddali hołd świątyni, później poszli się, by się przedziać, wymyć, elegancko wystroić, by wziąć dary i iść na spotkanie. A nam się wydaje, że od piernata do ornata, z łóżka do ornatu, do ołtarza, od roboty, z piłki nożnej do ołtarza. To są całkowicie inne przestrzenie. To było już ciemno, bo to było nocą, jak przyjechali. Teraz jest dzień. Słoń, drugie widzenie. Słońce świeci pięknie na południowym niebie. Jeden ze sług trzech magów przechodzi przez plac i wchodzi na schody małego domku. Wchodzi, potem wychodzi, wraca do gospody. Czyli jest zjawisko akredytacji, czy mogą przyjść, to jest wszystko uzgodnione. To jest, stąd będzie Matka Boża ich oczekiwała, zapisane będzie. To jest, to jest tak jak audiencja królewska, jak, jak przyjęcie poselstwa.
My by chcieli, że jak się zobaczymy, już sprawę załatwiać. Dzieci, nie, nie, to są już inne procedury. Wychodzą trzej mędrcy, za każdym z nich kroczy jego sługa. Przechodzą przez plac. Nieliczni przechodni oglądają się, żeby spojrzeć na pełne dostojeństwo osobliwości, krocząc wolno i uroczyście. Pomiędzy przybyciem sługi a nadejściem tych trzech mija kwadrans, co dało mieszkańcom domu możliwość przygotowania się na przybycie gości. Przybysze są dziś jeszcze bardziej bogato odziani niż wczoraj. Z wieczora. Błyszczą jedwabie, połyskują klejnoty na głowie tego, który nosi turban, skrzy się i migoce olbrzymi pióropusz, składający się z drogocennych piór, usianych jeszcze cenniejszymi łuskami. Jeden ze sług niesie całkowicie pokrytą intarsją szkatułę, której metalowe wzmocnienia są wykonane ze złota. Drugi ma ze sobą misternej roboty kielich, zakryty rzeźbionym wianeczkiem, cały ze złota. Trzeci niesie rodzaj szerokiej i niskiej amfory, także ze złota, zakorkowanej zamknięciem w kształcie piramidki z osadzonym na wierzchołku brylantem. Przedmioty te zdają się ciężkie, słudzy bowiem niosą je z wysiłkiem, zwłaszcza szkatułę. Wszyscy idą po schodach trzech, wchodzą do izby prowadzącej od drogi na tyły domu. Przez okno otwarte na słońce widać ogródek. W bocznych ścianach znajdują się drzwi, przez które zagląda rodzina gospodarzy, mężczyzna, niewiasta, troje lub czworo dzieci w różnym wieku. Maryja siedzi z dzieciątkiem na kolanach, a Józef stoi z boku. Na widok wchodzących trzech magów Maryja wstaje i kłania się. Ubrana jest całkiem na biało, jakaż jest śliczna w skromnej sukni, zakrywającej ją od szyi do stóp, od ramion do delikatnych nadgarstków. Jakże piękną ma głowę otoczoną koroną jasnych warkoczy, z mocniej zarumienioną z zewnętrznia twarzą. Oczy uśmiechają się.
ze słodyczą. Usta zaś wypowiadają słowa pozdrowienia. Niech Bóg będzie z wami. Przypominam o naszym zwyczaju, że nie pozdrawiamy się inaczej jak niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wchodząc do urzędu, wchodząc do sklepu, do koleżanki, nadszedł czas prawdy, bitwy o wiarę. Trzej mędrcy zatrzymują się na chwilę zaskoczeni. Potem podchodzą i upadają do stóp Maryi. Dziś w Kościele się tak nienawidzi Matki Bożej. A tu obcy z różnych trzech stron świata padają i pierwszy gest to jest upadają do stóp Maryi. Proszą, aby usiadła. Co to znaczy? Oddają jej cześć jako królowej. Oni wiedzą, że to jest matka króla. Nie godzi się, by ona stała. Sami nie chcą usiąść, chociaż Maria to prosi. Pozostają na kolanach, opuszczając się na pięty, czyli usiadli. Za nimi klęczą także trzej słudzy, którzy zdają się, znajdują się tuż za progiem. Pozostawili przed sobą trzy przyniesione przedmioty i czekają. Trzej mędrcy wpatrują się w dzieciątko. Maria Valtorta pisze, wydaje się mieć dziewięć miesięcy, może rok. Takie jest silne i mocne. Siedzi teraz na kolanach mamy, śmieje się, szczebiocąc jak ptaszek. Ubrane jest na biało, tak samo jak mama, a na maleńkich stópkach ma sandałki. Szatka jest bardzo prosta. To koszula, spod której wystają ruchliwe nóżki i pulchniutkie rączki, które chciałyby wszystko dotknąć. Nade wszystko śliczna jest jego twarzyczka. Tu jest opisany cały wygląd dzieciństwa. Najstarszy z mędrców odzywa się w imieniu wszystkich. Tłumaczy Marii, jak to pewnej grudniowej nocy minionego roku zapłonęła na niebie nowa gwiazda o wyjątkowym blasku. Żadne mapy nieba nie pokazały takiej gwiazdy, ani nic o niej nie wspominały. Imię jej było nieznane, nie miała bowiem nazwy. Narodziła się więc z łona Boga i rozkwitła, żeby oznajmić ludziom błogosławioną prawdę, Boży sekret.
Próbuj tak dziś mówić do naukowców. Big Bang, pramateria, kumulacja, boom, rozwaliło się. Świat się rozszerza. Gwiazdy, jak to, jak to, jak to? Mogła się narodzić z łona Boga nowa gwiazda. Dla tych ludzi nie ma żadnego problemu, że Bóg może ingerować i, i ustawiać nowe ciało niebieskie, które będzie mówiło. O, i oni wiedzą, aby oznajmić ludziom błogosławioną prawdę, Boży sekret. Mieli trzej królowie zaburzenia osobowe na punkcie nadprzyrodzoności. Żeby jeszcze później polecieć za tą gwiazdą, czyli wsłuchać się w głos Boga. Idźcie, a ona wam pokaże. Ludzie jednak nie zwrócili na nią uwagę, gdyż w duszach ich było zepsucie, mówi ten stary mędrzec. Nie wnosili, nie wznosili oczu ku Bogu i nie umieli czytać słów. Wy dzisiaj wznosicie oczy ku teatrom, gdzie tyle zepsucia. Wznosicie oczy ku telewizji, gdzie tyle zepsucia. Wznosicie oczy ku kinom, gdzie tyle zepsucia. Nie ma szans, żeby ta cywilizacja ujrzała Boga. O świecie i o Kościele, jak ostatnio czytałem na rozmyślaniu w naszych ludziach, Bóg mówi, że Kościół ani świat nie są w stanie się już sami podnieść. Są tak zepsuci. Potrzebna jest pomoc nieba. Intronizacja jedna z form pomocy nieba Kościołowi i światu. Ten mędrzec mi przychodzi jakby z nieba z tym swoim rozważaniem. Nie wznosili oczy ku, oczu ku Bogu i nie umieli czytać słów, które On, niech będzie błogosławiony na wieki, kreśli ognistymi gwiazdami na sklepieniu nieba. Oni jednak ujrzeli ją i starali się pojąć jej wymowę. Wyrzekając się dobrowolnie odrobiny sensu koniecznego dla ciała, zapominając o jedzeniu, zgłębiali się w badaniach zodiaku. Układy gwiezdne, czas, pora roku, dawne obliczenia i astronomiczne kombinacje pozwoliły im znaleźć imię i ujawnić tajemnicę tej gwiazdy. W pięćdziesiątym czwartym roku życia wiem, jak miała na imię ta gwiazda. Czy wy wiecie, kto z was wie?
Ta gwiazda betlejemska miała imię. Oni poskładali to. Mesjasz. Gwiazda betlejemska miała imię. Nazywała się Mesjasz. Jej sekret, że Mesjasz żyje, który przyszedł na świat. Wyruszyli więc w drogę, by go uczcić. Nic nie wiedzieli o sobie nawzajem. Podróżując nocą przez góry i pustynie, doliny i rzeki, dążyli ku Palestynie, bo gwiazda posuwała się w tym kierunku. Fenomen tej gwiazdy przybywają z trzech stron. Ale Bóg to wszystko. Z trzech stron idzie jedna gwiazda, pokazuje tę samą drogę. To jest mistrzostwo stwórcze Boga. Dla każdego z nich, wyruszającego z trzech odrębnych punktów ziemi, w taki sam sposób się posuwała. Spotkali się nad Morzem Martwym. Wola Boża tam ich połączyła. Wyruszyli więc razem dalej, rozumując się nawzajem, chociaż każdy z nich mówił swoim odmiennym językiem. Nie tylko mogli się nawzajem zrozumieć, lecz także dzięki cudowi wiecznemu mogli w tym kraju mówić jego językiem. Mnie zastanawiało, no nie było wtedy angielskiego, nie było komputeru. Otrzymali dar od Boga. Mogli mówić językiem kraju. Tu nas Pan Jezus, Bóg Ojciec poucza, byśmy się nie martwili. Tam, gdzie będziemy wypełniali Jego wolę, On da klucz do pozałatwiania wszystkich spraw. Amen. Jutro was poprowadzę, moi drodzy, dalej tymi przestrzeniami pokłonu trzech mędrców, abyśmy mogli zrozumieć jeszcze więcej z tej tajemnicy działania Boga. Wiemy, że gdzieś gwiazda miała na imię Mesjasz, a miejsce jej spotkania było Morze Martwe.
Przypominam, do Międżugorje wyjeżdżamy w niedzielę o osiemnastej, jest już odjazd pustelni. O piętnastej nasze oficjalne rozpoczęcie, koronka, nieszpory, nabożeństwo czerwcowe i procesja druga w ramach oktawy. Jedna będzie o po, po dziesiątej nam po mszy, a druga procesja po południu. Wracamy z Międżugorje w piątek przed południem.